Zadanie 20, oj, za daleko, 25 za 3 punkty. Tworząca stożka ma długość 8, kąt rozwarcia tego stożka ma miarę 120 stopni. Oblicz objętość tego stożka, zapisz obliczenia. Dobrze, wykonam teraz jakiś schematyczny rysunek stożka. Na chwilę zatrzymam nagrywanie. No więc ja sobie ten stożek wyobrażam jakoś tak, gdzie taki trójkąt równoramienny jest tym przekrojem osiowym, znaczy w każdym stożku przekrój osiowy to trójkąt równoramienny, gdzie tutaj podali, że tworząca ma długość 8, to znaczy, że oba ramiona tego trójkąta równoramiennego mają długość 8 oraz że kąt rozwarcia stożka to 120 stopni. Czyli gdzie jest to 120? Tu między właśnie ramionami tego trójkąta równoramiennego, już skoro w ten sposób o tym opowiadam. A szukaną wielkością jest objętość. Objętość stożka bierze się z takiego wzoru, że jest to 1/3 pole podstawy razy wysokość, gdzie pole podstawy to jest pole koła, czyli pi r kwadrat, gdzie r to jest oczywiście no na przykład stąd dotąd. No i razy wysokość, gdzie wysokość tego stożka jest tutaj, ale jest też tutaj, co pewnie będzie bardziej użyteczne. No i teraz, co jesteśmy w stanie z tym zrobić dalej? Skoro trójkąt ten przekrój osiowy jest trójkątem równoramiennym, a ta wysokość, którą przed chwilą dorysowałem, to ta wysokość, którą dorysowałem, dzieli go dokładnie w połowie. Tak, trójkąt równoramienny jest symetryczny. Zresztą stożek też jest symetryczny. Więc każdy z tych kątów, który tutaj powstał, ma po 60 stopni. Zaznaczę to 60 tylko po lewej stronie. A w takim razie możemy skorzystać z pewnych własności, jakie ma trójkąt 30, 60, 90, bo teraz skoro tu jest 8, tu jest 60 stopni, No to tu jest 30 stopni, tak? A tu jest kąt prosty. To na przykład z własności trójkąta 30, 60, 90 wiadomo, że przeciwprostokątna, no dobra, komu wiadomo, temu wiadomo, ale to zaraz powiem, skąd to wziąć, jeżeli nie wiadomo, że przeciwprostokątna jest dwa razy dłuższa niż krótsza przyprostokątna. Czyli skoro tam jest 8, to tutaj będzie 4. I to 4 jest naszą wysokością. Jeszcze teraz spojrzę, czy to zadanie jest... No, to zadanie jest otwarte. Czyli trzeba, kto zna własności tego trójkąta charakterystycznego 30, 60, 90, no to mógłby napisać w komentarzu z własności trójkąta 30, 60, 90. Wynika, że skoro tu jest 8, to tu jest 4. Jak do tego dojść inaczej? No na przykład z trygonometrii, bo skoro ten kąt jest 60 stopni, to na przykład kosinus tego kąta, kosinus 60 stopni, to jest przyprostokątna, która jest przy kącie, czyli to jest to nasze h, przez przeciwprostokątną, czyli przez 8. A kosinus 60 stopni to jest 1 druga. To skoro 1 druga równa się h przez 8, no to łatwo stąd wyliczyć, że h musi się równać 4. Czyli właściwie na dwa sposoby zostało to tutaj opowiedziane i wyliczone, albo potwierdzone. O, co dalej? Do wyliczenia objętości potrzebujemy jeszcze promienia. Promień na tym moim rysunku już takim samego trójkąta prostokątnego jest tu. A skoro znamy dwa pozostałe boki, a trójkąt jest prostokątny, no to nic lepszego tutaj nie ma do wykorzystania jak twierdzenie Pitagorasa, z którego będzie wynikało, że r kwadrat to jest 8 kwadrat minus 4 kwadrat, czyli 64 minus 16, ile to jest? 48? 50 i 14, tak, to jest 48. I najlepsze jest to, że nie potrzebujemy wiedzieć, ile jest równe r, czyli nie potrzebuję tego pierwiastkować, bo do wyliczenia objętości potrzebne jest nam właśnie r kwadrat. Więc mam już wszystko. Mogę teraz te wyliczone do tej pory elementy, to znaczy tą czwórkę i tą 48, albo inaczej, zrobimy tak.
Tą czwórkę wstawić tu, zaznaczę tak na okrągło, a tą 48 zaznaczam na kwadratowo, wstawić teraz tu, też na kwadratowo. Więc objętość to jest 1/3 razy pi, r kwadrat to jest 48, a wysokość wyszło, że jest równa 4. Mam wrażenie, że trójka i 48 się skrócą. Ile to będzie? 16 bodajże. Tak, czy 16 razy 3 to 48? 30 i 18, tak. No więc mamy teraz 16 razy 4 i jeszcze razy pi. 16 razy 4 to jest 40 i 24, czyli 64, a pi stawiam na końcu, bo tak jest ładniej. 64 pi jest odpowiedzią w zadaniu 25.